Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w 65. odcinku Rentgena Nieruchomości. Dzisiaj mam dwóch gości, Marcin Pałucki i Przemysław Mazek z Dobrego
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gruntu. Panowie, mieliśmy sposobność rozmawiać w przeszłości, ale z każdym z Was rozmawiałem osobno, a dzisiaj połączyliście siły.
To prawda.
Witam Was razem.
Bardzo nam miło. Dziękuję za zaproszenie.
Może cała przyjemność po mojej stronie. Może powiedzcie troszeczkę o sobie dla tych widzów, którzy nie oglądali może poprzednich odcinków. No i to, co na takie z mojej perspektywy najbardziej interesujące, jak to się stało, że wasze losy biznesowe się skrzyżowały?
Zaczynasz?
Nie, może ty zacznij, w jaki sposób się poznaliśmy.
Okej. Dwa słowa o mnie. Ja 15-16 lat prowadziłem kancelarię prawniczą. Jestem z zawodu radcą prawnym. Prowadziłem kancelarię stricte biznesową, natomiast po jakimś czasie doszedłem do wniosku, że chcę szukać szczęścia biznesowego w innych obszarach, szukać sposobów na prowadzenie biznesu, które dają się skalować. Znając się wcześniej z naszym trzecim wspólnikiem, Markiem Kurto, po prostu doszliśmy do porozumienia, że zrobimy jeden czy dwa projekty nieruchomościowe na Warmii i Mazurach. Wyszły one dobrze, Marek poznał nas. Przemek już był tam obecny od wtedy chyba 8 lat, prawda?
Oj, więcej chyba nawet, ale...
Miał bardzo duże doświadczenie i duże, duże, bardzo ciekawe rzeczy związane z gruntami na Warmii i Mazurach miał na koncie. Pierwsze dwie, trzy rzeczy zrobiliśmy na zasadzie podania sobie ręki i przeprowadzenia wspólnego projektu. Później podjęliśmy decyzję, że będziemy tworzyć do nowych projektów już spółki celowe, czyli bardziej się ze sobą zwiążemy, będziemy je realizować już bardziej formalnie. No a od roku chyba, czy kilku miesięcy jesteśmy już po słowie, powiedzmy, biznesowym. Podjęliśmy taką męską, przyjacielską decyzję, bo po drodze się zaprzyjaźniliśmy, że minimum 5 do 10 lat wspólnie na pełnych obrotach będziemy pracować, a potem zobaczymy. Także nasza droga od prostej znajomości poprzez podanie sobie ręki, zrobienie czegoś mniej formalnie do teraz już prowadzenia grupy kilkunastu spółek celowych, które mają charakter land deweloperski i deweloperski już w tej chwili.
Tak, już pod 20 podchodzi chyba liczba i stale rośnie. Mamy nadzieję, że będzie ich coraz więcej.
Oczywiście.
To też jakby jest spowodowane tym, że do każdego biznesu, do każdego gruntu zakładamy zupełnie oddzielną spółkę. Jest to spowodowane tym, żeby jakby ograniczyć jak najbardziej ryzyko naszych inwestorów. Po prostu jeśli jeden projekt by nie wyszedł, czego nie zakładamy, ale <laughs> no, byśmy musieli...
Nawet gdyby nie poszło tak dobrze, jak zakładamy, może tak.
Nawet tak, dokładnie. To może lekko pociągnąć inne projekty w dół, a przez to, że każdy jeden grunt czy każdy projekt deweloperski jest wkładany w inną spółkę, to ryzyko minimalizujemy. No i to jest taki jakby główny powód tego, nie?
No jest jeszcze jedno, jeśli mogę jedno zdanie. Dlaczego otwieramy spółki celowe do każdego projektu oddzielną?
Ryzyko, jedna historia, minimalizowanie, a z drugiej strony czystość rozliczeń i łatwość rozliczeń, ponieważ taka formuła, nazwijmy to funduszowa, gdzie wszystkie pieniądze i nasze inwestorów trafiałyby do jednego worka, trudno byłoby rozliczyć konkretny projekt i konkretnych inwestorów rozliczyć z danego projektu, wypłacić, zwrócić im kapitał, wypłacić zyski. A tak oni wchodząc w dany projekt mogą sobie łatwo wycenić kwotę swojego wejścia w stosunku do metra kwadratowego gruntu, który na przykład kupujemy i to jest dużo prostsze do rozliczenia.
Dokładnie. Później jeszcze, że <laughs> wtrącić, a jeszcze dużo łatwiej jest później jakby takiemu inwestorowi wyjść. My go łatwiej możemy zeskalować, powiedzieć, ile zarobił.
Prostsze.
No dużo prostsze i bardziej klarowne, co się inwestorom rzeczywiście podoba. No i przede wszystkim nasi inwestorzy to są nasi wspólnicy w każdym projekcie. Nie mamy czegoś takiego, że ktoś wchodzi jako pożyczkodawca czy w jakiejś innej formie. Po prostu wchodzi jako wspólnik w każdy projekt konkretny i wtedy bardzo ładnie widać, w co wchodzi, kiedy może z tego wyjść, jaka może być stopa zwrotu, co jest dla nas bardzo ważne, żeby w przyszłości uniknąć nieprzyjemności różnych, które znamy z rynków finansowych bardzo dobrze chyba wszyscy. Także taka nasza zasada.
Z rozpędu już poszliśmy krok dalej, natomiast Przemku, no, wróćmy do pytania. Powiedz troszeczkę o twoim backgroundzie biznesowym. Jak to się stało, że jesteś mocno obecny na rynku nieruchomości? Bo zaczęliśmy mówić o biznesie, a tutaj chciałeś troszeczkę chyba przez twoją skromność uciec od tej <laughs> opowieści.
Nie, wiesz co, chyba to trochę przypadku, bo skąd się w ogóle wziąłem na Mazurach, to jest prostsze, bo zawsze lubiłem i kochałem Mazury i Warmię i zawsze mnie tam ciągnęło, jestem wędkarzem. Od kilku lat też myśliwym. Lubiłem zbierać grzyby, pływać w jeziorach, kajaki, łódki. To była zawsze moja pasja. Tym się jakby bardzo interesowałem i przez przypadek połączyło się to trochę z biznesem, bo wiesz co, kiedyś różne biznesy próbowałem otwierać z różnym skutkiem. Zawsze wiedziałem, że chcę być w biznesie, ale do końca nie wiedziałem w jakim. Jakby wiesz, a przypadek trochę życiowy spowodował, że znalazłem się w nieruchomościach, które mi bardzo przypadły do gustu. Wiesz co, wyprowadziłem się w pewnym momencie z mojej jakby rodzinnej Pilawy do Warszawy i trafiłem do takiej firmy doradczej Real Finance, jako tam doradca finansowy. Ale też tam było jakby, oni też zajmowali się nieruchomościami. Ja jakby przez przypadek natrafiłem na jakieś ogłoszenia w internecie, ktoś tanio sprzedawał działki, a właściwie to był pan Zbyszek Lewandowski, serdecznie pozdrawiam, jak mnie ogląda. I stąd zaczęła się moja przygoda. Po prostu na początku pracowałem jak zwykły pośrednik dla niego, czyli jakby na prowizji. No ale gdy już jakby trochę swoich pieniędzy zaoszczędziłem, Zacząłem po prostu inwestować w grunty, tak? Też poznałem jednego ze wspólników, Tomka Piwońskiego, który prowadzi tutaj swój program, też coś razem zrobiliśmy. No i to trwało tam naście lat, około, nie wiem, 11-12 lat już pewnie jestem na rynku. No i co, no nieruchomości z każdym rokiem coraz bardziej mi się podobają i podobały. Dlatego wszedłem w to coraz mocniej. Wiesz, czegoś mi jeszcze u mnie w firmie brakowało i tym uzupełnieniem był Marcin z Markiem, którzy dołączyli do mnie już 3 lata temu za chwilę.
Poznaliśmy się dokładnie, pamiętam, 1 kwietnia 2021.
No, czyli 3 lata.
Minęły 3 lata. Zaczęliśmy razem robić pierwsze rzeczy, a pierwsza spółka celowa powstała we wrześniu 2021.
Dokładnie. No i wiesz, no i <clears throat> jakby historia dalej, no to już oparta na jakichś tam osiągnięciach, dokonaniach, doświadczeniu, tak?
Doświadczenie.
I jakby wchodzimy w to coraz mocniej, coraz dalej. Teraz zaczęliśmy dewelopować już różne projekty. Chociaż wcześniej też miałem doświadczenia, budowaliśmy te osady Poli, których jestem tam współwłaścicielem. Marki wymyśliłem to praktycznie ja, później razem z moim wspólnikiem, zresztą też Tomkiem Piwońskim, pociągnęliśmy temat dalej i dalej to funkcjonuje w tej chwili, też to rozwijamy w jakiś tam sposób. A teraz jakby z chłopakami już, wiesz, robimy poważniejsze, takie poważniejsze w sensie, że większe, typowe projekty deweloperskie, czyli budowa domów. Za chwilę zaczynamy budowę apartamentowców na Mazurach. Teraz właśnie rozpoczęliśmy projekt deweloperski pod Warszawą w gminie Osieck. Za chwilę kolejne, także z typowego land developmentu i pośrednictwa i szukania okazji wchodzimy też już w budowanie. No i też się niestety nam to zaczęło podobać.
Ale nie, gruntów nie porzucamy absolutnie.
<laughs> Gruntów nie porzucamy, ale jakby deweloperka też już nas wciągnęła i ja mówię, każdy krok kolejny w nieruchomości nam się podoba i to jest fajne. No i zobaczymy, co dalej z tego będzie.
To może tak kilka słów. Czym jest land development? I jakbyście może opowiedzieli na przykładzie jakiegoś takiego waszego flagowego projektu, jak działacie z inwestorami, bo z tego, co powiedzieliście, rozumiem, że wy również jesteście wspólnikami. To nie jest tak tylko, że coś organizujecie, ale również no, inwestujecie wspólnie.
Land development to jest nic innego jak podniesienie wartości ziemi. Przygotowanie tej ziemi do zabudowy, do zabudowy o większej intensywności. Polega to na tym, że kupuje się ziemię. Najczęściej kupuje się w hurcie. Dla nas hurt to jest kilka, to rzadko, ale czasami, ale powiedzmy kilkanaście, kilkadziesiąt hektarów ziemi. W tej chwili, jak będziemy mieli okazję porozmawiać o flagowym czy najnowszym projekcie, to jest właśnie, dwa są takie, ale o jednym chcielibyśmy powiedzieć, jeśli jest możliwość, zlokalizowanym niedaleko Grunwaldu, niedaleko Wzgórz Dylewskich, tam gdzie jest hotel dr Irena Eris. Polega to na kupnie ziemi w hurcie. Wiadomo, że jak w każdej branży kupujemy coś w hurcie, kupujemy taniej niż detalicznie, prawda? To żadne odkrycie.
I tutaj za typowanie gruntów odpowiadał nas Przemek, który bardzo dobrze czuje ziemię, zna się na niej, ma szereg kontaktów z czasów swoich.
Z lokalsami.
Tak, także to jest kwestia wytypowania gruntu, w którym my widzimy dużo większy potencjał niż on ma dziś. No i po prostu umiemy kupić grunt. Potem pracujemy w zależności od tego, czy są to prace administracyjne, czy prawne. W Dąbrównie na przykład, bo o tym możemy powiedzieć, może najlepiej na konkretnym przypadku. Jest plan zagospodarowania przestrzennego, który w naszej ocenie może być lepszy, może być bardziej efektywny dla zagospodarowania tego terenu. Więc pracujemy z gminą, z planistami w kierunku zmiany planu zagospodarowania przestrzennego, uchwalenia nowego dla tego terenu, bo to jest 42 hektary pięknej ziemi, która ma 2 km linii brzegowej jeziora Dąbrowa Mała. To jest półwysep, jedna działka budowlana, z tym, że my ten plan w tej chwili zmieniamy, tak żeby można było bardziej efektywnie to zabudować, z szacunkiem dla przyrody i dla środowiska. No i później opcje są takie, że albo sprzedajemy, dzielimy taki teren i sprzedajemy to, co wypracujemy w cenach detalicznych, czyli po prostu poszczególne działki o powierzchni, nie wiem, kilkaset, 1000, 2000, 3000 metrów. Albo sprzedajemy taki projekt w całości do kogoś, kto dalej pociągnie kwestię zabudowy, albo możemy to sami dewelopować, a możemy też wejść w konsorcjum z kimś, kto będzie na przykład generalnym wykonawcą i razem zrobić taki projekt. Więc land development to podniesienie wartości ziemi, warunków tego, co, w jakich warunkach można tam zbudować.
Mamy czasami jeszcze tak, że strefami sprzedajemy, czyli tak jak jest taka duża nieruchomość, tam 40 parę hektary, to ją dzielimy na strefy, przykładowo strefa zabudowy apartamentowej, strefa zabudowy jednorodzinnej, strefa zabudowy restauracyjnej i wtedy na przykład z danym inwestorem, tak, rekreacji, dogadujemy się, że przykładowo jest klient, który lubi w fajnych miejscach otwierać restaurację, to mu część terenu sprzedajemy pod restaurację, ktoś tam się specjalizuje w domach jednorodzinnych, to sprzedajemy część terenu, prawie, znaczy zamierzamy z pozwoleniami nawet na budowę, żeby już jakby nie wprowadzać chaosu w architekturze na danym terenie, to raczej staramy się zrobić wspólną koncepcję pozwolenia na budowę, a sprzedawać już dane rzeczy do budowania konkretnie jakimś deweloperom.
Rekreacja.
Gdzieś tam jest zabudowa apartamentowa, ktoś lubi apartamenty budować, więc buduje sobie apartamenty. Nie? Przy takich większych terenach też takie rzeczy robimy, aczkolwiek w większości, tak jak Marcin mówił, albo na pojedyncze działki, albo cały teren. To jest najczęstsza rzecz.
I to, na co w tej chwili bardzo zwracam uwagę, co Przemek powiedział, zaczęło nas irytować to, co w Polsce jest chaosem, mówi się o chaosie architektonicznym, co po prostu szpeci ten kraj.
I to strasznie, no.
Sporo podróżujemy i widzimy, że w innych krajach może być to zagospodarowane pięknie. Kiedy idzie się na przykład, nawet jak byłem na trekkingu w Szwajcarii, przechodzi się przez jakieś osady, one są piękne, budzą zachwyt. I zaczęliśmy zadawać pytanie, dlaczego nie w Polsce?
I podjęliśmy decyzję, że będziemy do końca mieli wpływ na to, co na ziemi, która wchodzi w nasze ręce, się wydarzy. I nawet jak teraz będziemy właśnie pracujemy nad gruntem w Dąbrównie, nad jeziorem Dąbrowa Mała, to mamy jasną decyzję, że nawet jeśli zakończymy naszą działalność, bo z inwestorami na pierwszym etapie jesteśmy umówieni w ten sposób, że to jest land development. Czyli oni wiedzą o tym, że pracujemy nad podniesieniem wartości ziemi, nad zarobieniem na ziemi. Natomiast na pewno nie pozwolimy zabudować tej ziemi bez wpływu na to, jak to będzie. I jeśli będziemy sprzedawali nawet, jak powiedział Przemek, strefy kilkuhektarowe pod zabudowę konkretnego rodzaju, to tak będziemy pilnowali umów, żebyśmy mieli wpływ na to, co tam się wydarzy, żeby po pierwsze było to spójne architektonicznie z historią danego terenu, a dwa, żeby było spójne z drugą strefą.
Dokładnie.
I po prostu traktujemy to ambicjonalnie i przez to też rozumiemy jakiś zdrowy, zdrowy, nowoczesny patriotyzm, żeby zadbać o to, jak ten kraj wygląda.
Tak, no ja nie chcę podawać konkretnego terenu, ale miałem taki jeden teren, który rozprzedawałem w pojedynczych działkach jako po prostu działki. No i na tym terenie powstało kilka pięknych domów, ale powstało też kilka szpetnych i przyczepa kempingowa gdzieś na środku. I jakby jak tam jadę, to trochę brzydko mówiąc szlag mnie trafia, jak to widzę. I chcemy tego <laughs> uniknąć. Chcemy po prostu, w ogóle ja jestem zdziwiony, że nie ma spójnych planów miejscowych dla całych województw, nie wiem, regionów turystycznych i tak dalej, i tak dalej, że w Polsce można sobie w większości kraju robić co się chce i to jest najgorsze, co może być. Nie wiem, jak przejeżdżacie przez jakąkolwiek miejscowość i zwróćcie uwagę, jak wyglądają płoty w Polsce. Drewniany, metalowy, siatka, betonowy, nie ma płotu i tak jedziesz i jest po prostu, ja nie wiem, no tak jakbyś, wiesz, no chaos i to jest w ogóle szpetne, okropne, nie?
To chaos jest.
A wjeżdżasz do Austrii, jedziesz przez miejscowość i wszystkie płotki, masz dwa rodzaje płotów, czy trzy maksymalnie, które są jeszcze, muszą pasować do siebie, czyli na przykład żywopłot kamienny, gdzieś tam elementy desek i nie możesz innego płotu zrobić. W Polsce tego nie ma. I ja jestem na to straszliwie uczulony, ale to straszliwie uczulony. I teraz jak ten pierwszy grunt, na którym ludzie mi się pobudowali, zobaczyłem, że tam są jakieś wytwory ludzkiej wyobraźni, no to strasznie się wkurzyłem, nie? I stwierdziliśmy z Marcinem, z Markiem, mówimy nie, no nie.
Że przejmujemy odpowiedzialność za to po prostu.
No tak, no jak już, wiesz, zabudowujemy jakiś teren, zabieramy z natury i urbanizujemy go, no to nie możemy dopuścić do tego, żeby to było jakieś, wiesz, kolorowanka, pisanka, sterta śmieci połączonych na jednym terenie. No nie może czegoś takiego być. I stąd ta nasza taka, stwierdziliśmy, że musimy być odpowiedzialni i podchodzić odpowiedzialnie i stwierdziliśmy, że robimy to wszystko wspólnie, nie?
No to właśnie miało być moje kolejne pytanie. Jak godzicie tą miłość do natury, miłość do Mazur, do Warmii Jednak z takim inwazyjnym dosyć biznesem, gdzie, tak jak powiedziałeś, urbanizujecie niektóre tereny, czy land developujecie, później powstają tam budynki. Jak to łączycie? No ale kreuje mi się tutaj obraz no, takich dosyć odpowiedzialnych biznesmenów, którzy właśnie dbają o to, nie za wszelką cenę zamek w środku lasu dziesięciopiętrowy bez pozwolenia, tylko coś, co w pewnej harmonii z tą naturą
No tak.
będzie grało.
No Michał, słuchaj, jakby to, że się kraj rozwija i świat rozwija i że zabudowa powstanie, to jest nieuniknione, nie? Oczywiście są tereny w danych gminach, które są rezerwatami, czy definitywnie są terenami zielonymi i tak dalej, i tak dalej.
Definitywnie nie do zabudowania.
Ale te miejsca, które w gminie są przeznaczone na zabudowę albo w przyszłości na zabudowę, nie unikniemy tego, że rzeczywiście ta zabudowa tam kiedyś powstanie. Teraz nasza odpowiedzialność polega na tym, jaka zabudowa tam powstanie. Czy to będzie rzeczywiście zlepek różnych pomysłów, a Polacy naprawdę, ten czas komuny zabił w nas taką tożsamość architektoniczną. Jest kompletna rozpierducha w całym kraju. Tu masz bloki z wielkiej płyty, za chwilę takiej, wiesz, niby pałac, za chwilę dworek, a za chwilę, wiesz, góralski dom z Bali, nie? I to wszystko w jednej miejscowości, jeszcze 16 rodzajów płotów w międzyczasie, nie? I teraz nasza <laughs> odpowiedzialność polega na tym, że my nie chcemy takiego miszmasz robić. W danych regionach kraju, bo nie tylko budujemy na Mazurach, budujemy też już pod Warszawą, budujemy gdzieś w górach. Tak, na Mazurach teraz kupiliśmy piękny teren w Zachodniopomorskim nad morzem. Wiesz, to nasza odpowiedzialność polega na tym, żeby się wkomponować w przyrodę, w panującą tradycję architektoniczną, no nie komunistyczną oczywiście, ale ta, która wynika z danego regionu, która ma jakby w jeszcze wcześniejszych latach swoje jakieś tam korzenie. No i zabudować ten teren lub pozwolić innym zabudować właśnie w takim klimacie, nie? I to jest bardzo ważne.
No, widziałem właśnie wasze projekty z Unieszewa, no one doskonale się wpisują w architekturę Warmii, gdzie jest mury pruskie, tak, elementy drewniane widoczne.
Dwuspadowe dachy. Tak, no to w ogóle z Unieszewa jesteśmy, można powiedzieć, nie to, że zadowoleni, ale dumni w kontekście koncepcji architektonicznej. I rzeczywiście to ogrom pracy, szczególnie też tutaj był Przemek aktywny. Połączenie nowoczesności, bo to też nie możemy powiedzieć, że będziemy ciągle żyli w skansenie. Przecież nie o to chodzi, żeby zatrzymać bieg historii, no ale chodzi też o to, żeby się od niej nie odcinać. Więc Unieszewo to jest z naszej perspektywy, ale nie tylko naszej, bo naprawdę mamy świetny odbiór rynku. Jest to idealne połączenie tego, że człowiek idzie do przodu, chce nowocześniej żyć, nie chce mieć małych okien, a duże na przykład, chce żyć widno, znaczy w świetle, mieć doświetlony dom, jednocześnie, żeby ten dom, jak przyjedziesz tam, to żebyś wiedział, że jesteś na Warmii i Mazurach, a nie w Zakopanem, prawda? Więc No mocno, mocno nad tym pracujemy, przykładamy się, a jeszcze nawiązując do tego szacunku dla przyrody, kosztem naszego potencjalnego zysku, i mówię to z pełną odpowiedzialnością, nie chodzi o to, że tu mamy fundację i mamy nie zarabiać, bo chcemy zarabiać jak najwięcej, ale i dla siebie, i dla inwestorów.
No, dokładnie.
Natomiast myślę, że mamy w sobie taką równowagę pomiędzy chęcią wejścia w przyrodę, czy w coś, co jest dzisiaj niezabudowane, a utrzymaniem jednak takiego oddechu i nie nastawiania tych domów czy apartamentów na full, który dawałaby nam tak zwana WZ, decyzja o warunkach zabudowy czy plan, tylko sami potrafimy zrobić krok w tył i tych mieszkań, na przykład w tej chwili nad Jeziorem Blanki będziemy budować 3 budynki apartamentowe. Mieliśmy tam zgodnie z planem możliwość zbudowania 3000 PUM-u, tak zwanego, a sami zeszliśmy
2200 mniej więcej.
2400 chyba tam będzie w tej chwili.
Albo zwiększył, tak.
Świadomie obniżając ilość metrów, które sprzedamy, po to, żeby każdy budynek miał ten oddech, miał widok na jezioro. Więc
Żeby nie było naćkane, no tak jest.
mamy tą taką umiejętność, wydaje mi się, samoograniczenia się.
Panowie, chciałem was zapytać jeszcze jako zawodowców z pierwszej linii frontu, powiedzmy tak potocznie, czy Mazury nie są czasem już bardzo skomercjalizowane? No, bo ja ze swoich tam czasów studenckich pamiętam, na Mazury się jeździło, to w zasadzie nic nie było, łódka, namiot. I to było w tych Mazurach. No były tam ośrodki, jakieś Giżycko, Mikołajki, ale generalnie rzecz biorąc, no to było bardzo takie obcowanie z naturą. Czy waszym zdaniem no nie buduje się tam za dużo obecnie? Jak to oceniacie?
To bardzo subiektywne jest. Dla ludzi, którzy pewnie wspominają lata 50., znaczy powiedzmy 60., 70. czy nawet 80. i chcieliby zatrzymać bieg historii, to pewnie masz rację. Pewnie tak. Pewnie tak. Z drugiej strony, porównując inne zurbanizowane miejsca na świecie, w Polsce i na świecie, to pewnie jest jeszcze przestrzeń. No i to jest kwestia wyważenia i tego, żeby moim zdaniem, jeśli już budujemy, to jest takie nasze ulubione stwierdzenie, żeby się wtopić w tę przyrodę, a nie ją zdominować. Wydaje mi się, że przestrzeń jeszcze jest, jeżeli jest to robione z głową, to naprawdę można pozwolić człowiekowi sensownie dotknąć tej przyrody, ale jednak nie w taki sposób, który ją zdewastuje. No i tak naprawdę to jest cały czas walczysz w głowie o to, żeby tej linii nie przekroczyć. Żeby czuć się dobrze samym sobą, że zrobiliśmy coś, co honoruje przyrodę, a nie ją dewastuje.
Ja uważam, że nie. Znaczy, że to jeszcze nie jest taki etap, że jest, że te Mazury i Warmia, tak? Bo to jakby wszyscy na Warmię też mówią Mazury, ale to jest Warmia i Mazury.
Tak. To jest inny rejon. Tak.
Że jeszcze nie. I co mi się podoba na Warmii, nie licząc i Mazurach, nie licząc jakichś tam pojedynczych przypadków, to jednak to województwo warmińsko-mazurskie jako pierwsze zaczęło dbać o spójną architekturę, że wprowadza plany ogólne czerwonej dachówki, dwóch spadowych dachów i tak dalej, i tak dalej. I tak, i w planach, i w WZ-kach.
I to w planach i w WZ-kach.
Zdarzają się oczywiście przypadki znaczy dla mnie takim flagową miejscowością, gdzie popsuły architekturę, to jest Tomaszkowo pod Olsztynem, Gdzie <laughs> piękne wille z czerwonymi dachówkami połączyli z szeregowcami jakimiś takimi nieproporcjonalnie wysokimi.
Tak. Takimi ala z Hiszpanii, ala z Majorki, powiedzmy.
Tak, nie wiadomo, co to w ogóle jest, nie? I kiedyś słynne Tomaszkowo, które dalej tam są ceny bardzo wysokie. My niedaleko mamy właśnie Unieszewo swoją tą inwestycję. Stało się takim naćkanym jakby przedmieściem Olsztyna, nie wiem jak to nazwać, ale piękne wille przy linii brzegowej, obok, w pięknej architekturze warmińskiej połączone z jakimiś takimi, no nie wiem, no tak jak ty mówisz, jakimiś takimi szeregówkami jak dla pracowników gdzieś przy fabrykach.
Ktoś nie odrobił zadania domowego.
Nie no, wójt, czy tam, nie wiem, burmistrz, nie, akurat nie wiem w tej gminie, kto tym zarządza, ale nie znam tej gminy tak dobrze. My pracujemy w Unieszewie, tam znowu jest wójt pan Jan Kasprowicz i gratulujemy kolejnego zwycięstwa.
Wójt Gietrzwałdu.
Wójt Gietrzwałdu, tak, gminy Gietrzwałd, i on znowu wzorcowo podchodzi do sprawy. Bardzo na nas wymagał teraz na tych nowych terenach, żebyśmy zachowali klimat Warmii, żebyśmy pobudowali ładnie. Zresztą na przetargu od niego kupiliśmy chyba 9 hektarów już ponad w gminie.
Obok, tak.
Obok Unieszewa i jakby wójt jest taki proinwestycyjny. Mówi: chłopaki, pobudujcie ładnie, to wam pomogę z kanalizacją i z wodą. Zróbcie coś ładnego, ładnego dla gminy, coś podniesie prestiż gminy, gdzie naszą gminę będą odbierali jako wzorcową, taką warmińską.
Co podniesie prestiż. Nie?
To ja wam pomogę. No i rzeczywiście to jest tak, że jak się do wójta zadzwoni, co też jest bardzo ważną rzeczą w inwestowaniu na Warmii i Mazurach. Jak się do wójta zadzwoni, to się nie dzwoni jak do takiego zwykłego wójta, słucham, co chcecie, tylko o, witam panów biznesmenów, zapraszam do mnie do gminy, kiedy pobudujecie nam osadę kolejną i czy ładna jest, wyślijcie zdjęcia. Co mi się coś takiego bardzo podoba. Po prostu odpowiedzialność za własną gminę. I teraz czego w Tomaszkowie mi zabrakło i pobudowały się jakieś dziwne kształty, tak w innych gminach, a takich gmin jest więcej na Mazurach, gdzie wójt czy burmistrz danego miejsca jest odpowiedzialny, jest więcej, bo też rejony gdzieś tam Mikołajek, gdzieś tutaj Jeziora Bełdany, ta architektura jest naprawdę spójna.
No jesteśmy pod Węgorzewem też przecież.
No pod Węgorzewem jesteśmy, też jest bardzo spójne. Jesteśmy no tam w kilkunastu miejscach na Mazurach i rzeczywiście coraz fajnie, że ci wójtowie teraz jakby wychodzą z frontem do klienta, do inwestorów, nie? Że to nie jest, a przyjechali warszawiacy, chociaż nie jestem z Warszawy, ale i tak mnie traktują jak z Warszawy. O, przyjechali warszawiacy, To będą nas tutaj łupać, będą na nas zarabiać. To takie trochę przekonanie już się zmieniło i wójtowie zauważyli, że jak przychodzi kapitał, to przychodzą podatki. Jak przychodzą podatki, to można zrobić kanalizację i wodę. Można zrobić to. To mnie wyborcy na następną kadencję wybiorą, a i zrobię coś fajnego dla gminy. I to jakby przekonanie widzę, że się zmienia na Warmii i Mazurach i to jest takie miejsce, gdzie się to zmienia najszybciej, bo w różnych miejscach Polski inwestujemy i jest różnie.
No w Ostródzie jest bardzo przyjazna atmosfera, prawda?
Tak, w Ostródzie, w Knopinie, w Węgorzewie jakby też pozytywnie jesteśmy odebrani.
Mamy dwa projekty w gminie.
No, raczej spotykamy się z pozytywnym odbiorem i z pomocą włodarzy niż z jakimś tam niechętnym patrzeniem na nas. No.
To, co jeszcze mnie ciekawi, powiedzieliście, że wychodzicie troszeczkę z Mazur, znaczy, że nie ograniczacie się wyłącznie do Warmii i Mazur.
Nie ograniczamy się.
Jakbyście mogli powiedzieć kilka słów o tym projekcie nadmorskim. Na czym on polega, co tam planujecie zrobić?
Klasyczny land development. Trafiliśmy na okazję inwestycyjną. Niewiele osób wie, ja też nie wiedziałem do tej pory, że jest takie piękne miejsce, które nazywa się Wyspa Sobieszewska.
Chrząszcze.
Chrząszczewska, przepraszam, to Wyspa Sobieszewska to w Gdańsk chyba. Wyspa Chrząszczewska
Analizowaliśmy ostatnio, dlatego się pomyliłeś.
na Zalewie Kamieńskim. To jest przy brzegu Kamienia Pomorskiego. Z naszej wyspy, z naszego gruntu widać Dziwnów, Dziwnówek.
Międzywodzie.
Nieprawdopodobnie piękne tereny, które w tej chwili dostają swoją szansę, ponieważ do dziś, w cudzysłowie oczywiście, głównie ta pierwsza linia tych pierwszych miejscowości z nadbałtyckich się bardzo mocno rozwijała. Ta jest taką drugą linią, ale rzeczywiście widać, że ten teren bardzo się rozwija, szczególnie też biorąc pod uwagę całą infrastrukturę drogowo-kolejową wokół Świnoujścia, Międzyzdrojów, Szczecina, Wyspa Wolin, przeprawy mostowe, cała droga S3, która połączy północ Polski z południem, droga S6, która będzie łączyć Świnoujście, znaczy łączy Świnoujście z Trójmiastem. No i bardzo ważna inwestycja drogowa w tej chwili, która będzie łączyć Warszawę ze Szczecinem, ale nie autostradowa, tylko S10 przez Piłę, więc to spowoduje, że ten rejon Polski w naszym głębokim przekonaniu będzie się rozwijał jeszcze szybciej, bo się rozwija w tej chwili naprawdę dobrze.
Bardzo szybko. Tam jak się jedzie, to jest wielki jeden plac budowy, nie? Po prostu wszędzie autostrady, wiesz, jakieś obwodnice, mosty, naprawdę rozwija się to rewelacyjnie.
Most.
A w ogóle ta nasza działka ma taką dużą zaletę, że po prostu jest nad słodką wodą, a tak naprawdę nad morzem, nie? Bo Zalew Kamieński ma bardzo czystą wodę. W ogóle, wiesz, ja jak pojechałem tam pierwszy raz, to myślałem, że to jest coś takiego jak Zalew Szczeciński, że jednak jest ta woda taka trochę zmącona, wiesz, jakieś tam Statki pływają i to wszystko tam mącą, nie? A jest tak, wiesz, stajesz na brzegu, tak, a tam żaglóweczki, główny szlak turystyczny z morza do Szczecina przechodzi koło naszej działki, przepływa przez czyściutką wodę, tak jakbyś trochę jak na Śniardwach był, nie?
Żaglówki.
No, widzisz, wiesz, piasek, kamyczki w tym Zalewie Kamieńskim i dosłownie 5 minut motorówką jesteś na morzu, nie? Na żaglówce no to byś pewnie płynął tam 25-30 minut i wychodzisz w morze, więc też bardzo fajna rzecz. I wiesz, ten nasz teren jest taki podniesiony, na takiej skarpie widać pięknie ten zalew, zachody słońca, coś fajnego, tak.
No to jest bardzo duża działka, 22 hektary budowlanej ziemi, także.
Panowie, miło się rozmawia, jednak czas nieuchronnie nas goni.
Oczywiście.
Odnoszę wrażenie nieodparte, że moglibyśmy jeszcze rozmawiać i rozmawiać i rozmawiać.
Do jutra moglibyśmy to siedzieć.
Tak, także być może umówmy się na kolejny odcinek za jakiś czas, gdzie będziemy mogli już porozmawiać o postępach w poszczególnych inwestycjach.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
A na dzień dzisiejszy bardzo Wam dziękuję za uczestnictwo w moim programie. Państwu również dziękuję, że byliście dzisiaj z nami.
Dziękuję za zaproszenie.
No i zapraszam do dobrego gruntu.